Witam wszystkich, tu KnivesPassion. To, co właśnie widzicie na ekranie, jest zmaterializowanym pomysłem jednego z najciekawszych polskich projektantów nożowych. Ostap Hel zajmuje się projektowaniem nie tylko noży, ale i różnego rodzaju gadżetów do użytku codziennego. Współpracował już z kilkoma polskimi znanymi makerami. Noże, które obecnie są u mnie, to nowoczesny odlot na temat kiridashi. Każdy z nich ma długość 14,5 cm, z czego 5 cm to krawędź tnąca oraz grubość 3,5 mm. Nie przez przypadek powiedziałem każdy z nich. Są wykonane z ogromną precyzją. Każda sztuka jest dokładnie taka sama. Oczywiście jest w tym duża zasługa maszyn, ale liczy się efekt końcowy. Noże te już od samego początku robią ogromne wrażenie, a to za sprawą opakowania, które jest tak jak noże ładnie wykonane i oznaczone logo Ostap Hel. Oczywiście Modern Kiridashi są wykonane z dobrej stali, jaką z pewnością jest N690 zahartowana do twardości 60 Hz. Na głowni położony jest szlif płaski, co w połączeniu z idealnie prostą krawędzią tnącą daje bardzo precyzyjne narzędzie do cięcia. Uwagę przykuwają również szczegóły tego noża, takie jak logo Ostap Hel na dolnej części rękojeści, nacięcia pod palec, czy w końcu sfazowane krawędzie. Ciekawym pomysłem było również umieszczenie różnokolorowych śrubek w miejscu dziury na sznurek. Osobiście nie uznam tego noża za coś niezbędnego do życia, a raczej pięknie wykonany i zaprojektowany gadżet biurowy. Niemniej jednak projekt zasługuje na wielki szacunek, jeśli ktoś z Was nigdy o czymś takim nie myślał, a teraz pragnie, to znaczy, że projekt udał się w 100%. Polecam odwiedzenie strony Ostap Hel na Facebooku, wszystkich moich facebookowych i instagramowych kont i tak jak zawsze, trzymajcie się.